W ostatnim odcinku nie zdradziłem zawartości pewnej paczki. Lecz musicie jeszcze się uzbroić trochę w cierpliwość i poczekać na jej zawartość. Cześć! Dzisiaj Wam zaprezentuję programy, których użyję do testów, do nagrania odcinka o zawartości tajemniczej paczki. Więc przechodzimy do komputera. Ok. Teraz Wam pokażę aplikacje, które użyję do nagrania przyszłego odcinka. Tu są wszystkie aplikacje, które używam do testowania komputera, tego typu rzeczy. Uważam je za dobre, solidne, porządne, bo zresztą pewien klasyk je poleca, sam ich używa, więc dlaczego ja bym miał ich nie używać? Więc użyję do, do nagrania odcinka HWiNFO, tej aplikacji, żeby sprawdzać spore rzeczy, dane wyciągnąć odpowiednie. A i M S I Burner. To będzie kluczowa aplikacja, której użyję. Każdy, nikomu nie trzeba mówić, do czego ta aplikacja służy, do czego ją można wykorzystać. Każdy pewnie już wie, jak zna tą aplikację. Więc wchodzimy tutaj sobie w opcję. Od czego zacznę, bo to jest świeżo zainstalowany program, zaznaczę uruchom przy starcie Windowsa. I tu można uruchom zminimalizowane ustawić sobie. Ja to sobie też sobie kliknę w ten sposób. Ja wezmę zastosuj. Ale dla mnie najważniejszą zakładką w tym programie jest oczywiście tu mamy wentylator, tu mamy automatycznie, możemy sobie kliknąć, zmieniać krzywę tego wentylatora według swoich upodobań, jak mamy zapas energii, żeby był cichszy na przykład. Ale ja sobie zostawiam automatyczne. Nie. I tutaj jest właśnie monitoring. To będzie kluczowa zakładka do nagrania odcinka. Jakie tu powinny monitorować wartości waszym zdaniem, żeby dla was informacje były ważne, rzeczowe, które was interesują? Myślę, że na pewno to będzie temperatura G P U, więc sobie już zaznaczam O S D, żeby się pokazywało. Zużycie procesora G P U oczywiście też zaznaczam. Ja sobie zaznaczam jeszcze liczbę klatek na sekundę. To sobie też zaznaczam, żeby się pokazywało. Framerate. I jeszcze wiem, że podobno warto pokazywać ten parametr.
I to jest na razie tyle. Jeszcze przepatrzę sobie, zastanowię się, bo też nie chciałbym, żeby na ekranie nie wiadomo ile się tego wyświetlało. Więc bym was, prosił o wasze sugestie. Pewnie wielu z was ma ten program, może zobaczyć, co tu można monitorować i mi podpowiedzieć. W sumie to na tyle chyba w tym odcinku. I mam nadzieję, że wiecie, co zrobić, by nie przegapić odcinka tego o tej tajemniczej zawartości paczki. Bo wiem, że nie od dziś oglądacie YouTube'a. Na razie, cześć, pa. Pa, pa.